Cześć. Dobre zagadnienie poruszyłeś, dlatego że energia podąża za uwagą, a również uwaga podąża za energią. Zastanówmy się wspólnie nad tym. Kiedy energia podąża za uwagą? Jeżeli nasza uwaga osiądzie na czymś pozytywnym, to okej, są pozytywni ludzie, pozytywne sytuacje i nasza energia podąża za tym, jest zarąbiście, jest super. Ale kiedy nasza uwaga osiądzie na czymś negatywnym, mamy do czynienia z negatywnymi ludźmi, negatywną energią, negatywnymi sytuacjami, to za czym podąża nasza uwaga? Za lękiem, za strachem. Mieliśmy niedawno medialny egzamin przez ostatnie 2 lata. Co robili ludzie? Bali się, byli wystraszeni. Energia podążała za uwagą negatywów, ponieważ byli nieświadomi. I tu kłania się jedno z ważnych zagadnień. Świadomość. Świadomość tego, co dzieje się na zewnątrz, aby nie dawać temu swojej energii, swojej uwagi. Jeżeli temu, co negatywne, damy zbyt wiele uwagi na zewnątrz, to wytworzymy mnóstwo problemów zdrowotnych w sobie, tak psychicznych, jak i fizycznych. Tutaj masz zarządzanie energią pola kroniki Akaszy, to jest przede wszystkim zarządzanie własnymi emocjami i wszelkie prawa przyczyny i skutku, prawa przyciąganie, prawo rezonansu i tak dalej, prawo instant karmy i mnóstwo, mnóstwo praw, które związane są z energią i mocą przyciągania. Właśnie energia podąża za uwagą, ale nie zawsze jest to dobre dla nas. Ważne, abyśmy byli świadomi, jaka ta uwaga jest, na co zwracamy uwagę, czemu dajemy swój czas, swoją energię, świadomość. Ponieważ jeżeli kreujemy wizję czegoś wspaniałego, to wtedy energia podąża za uwagą i idziemy do celu, idziemy do swojej wizji, widzimy to jakby tu i teraz. Ale co jeżeli za negatywną energią idziemy, za negatywną uwagą, dajemy uwagę czemuś złemu, złym sytuacjom, nie radzimy sobie z zaborczym mężem, zaborczą żoną, zaborczą matką i tak dalej. I tworzą się choroby, choroby psychosomatyczne. Jak zamienić emocje negatywne na pozytywne i uzdrowić wtedy ciało? Tutaj masz odpowiedź w moim audiobooku dr Renata Zarzycka. A tutaj masz ponad 5 godzin audiobooka, jak uzdrawiać swoje cielesne czakry, czyli obszary różnych problemów, dlaczego te problemy występują i jakie techniki zastosować. Droga wędrowca poprzez czakry do świadomości. Świadomość jest najważniejsza. Kwantowa.